Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Kuba Elektronika. Dzisiaj będzie odcinek specjalny, odcinek świąteczny. Nie może, nie łapie mi ostrości ten aparat, jakiś beznadziejny jest ten aparat. Dobra, dzisiaj będzie taki bardziej inny odcinek, taki świąteczny, ponieważ już za niecały tydzień so jest Wigilia i święta Bożego Narodzenia. To zaprezentuję Wam, w jaki sposób udekorowaliśmy nasz ogród na święta. Jak widzicie, jest tego tutaj bardzo dużo. Jest tutaj przy bramie. Tutaj jest, tutaj te lampki, moi drodzy, się popsuły i nie świecą z maksymalną mocą, ale już nie będę na nie zwracał uwagi. Tutaj wszystko jest ładnie poubierane. I tak, zacznijmy. Oczywiście dach domu jest ubrany lampkami typu kuleczki, czy takimi diodkami yy, z kuleczkami w kolorze czerwonym. Bardzo ładnie to wygląda. Yy, następnie mamy balkon oświetlony, też takimi samymi kuleczkami. No i nad oknem i na balkonie. Zacznijmy może od balkonu. Wejdziemy sobie w tym momencie na balkon. Pokażę Wam, jak to wszystko jest podłączone, tylko przedłużaczy Wam chyba nie pokażę, ale zaraz włączę lampę błyskową, to wtedy będziecie wszystko widzieć. No i tak, jeżeli chodzi o balkon, to na tym balkonie mamy tutaj taką girlandę świetlną. To jest już stara girlanda, ma już parę lat, ale jeszcze świeci. Tutaj również mamy girlandę, tylko w kolorze zimnym białym. Również złapaną tutaj na trytytki. Dalej pójdę Wam pokazać, co jest dalej na balkonie. Dalej muszę uważać, bo tu kable są, żeby się nie wywalić. Dalej mamy kuleczki. To są takie kuleczki te same co na dachu, o długości dziewiętnastu metrów. Tam kawałek zapasu zostało. I one są złapane na trytytki. O i tak, jeżeli chodzi o elektrykę na balkonie, to cały ogród jest sterowany przez sterownik na pilota, do, który dostałem od sąsiadów. Są do niego połączone dwie wtyczki i jeden przewód czarny ucięty od przedłużacza idzie tu. I tu są połączone te dwie girlandy, a drugi idzie tam i jest połączone kuleczki oraz lampki w ogrodzie. Lampki na dachu mają osobny sterownik podłączony pod pilota. I w taki sposób wszystkimi lampkami z całego dachu i ogrodu steruję, proszę bardzo, pilocikiem. Dzięki temu mogę sobie z domu włączyć i wyłączyć, nie musząc schodzić na zewnątrz.
To by było na tyle, jeżeli chodzi o balkon. Pójdziemy sobie dalej. Jak widzicie, idzie tutaj sobie przedłużacz. Jest jakaś stara listwa przeciwprzepięciowa. Już bardzo stara. Idzie sobie od niej tu przedłużacz. I tutaj mamy y, główną listwę na ogród. Tutaj są podłączone wszystkie przedłużacze. I tutaj wychodzą, jak widzicie, lampki do dwóch kompletów. Kurde. Wychodzą kable do dwóch kompletów, ponieważ tutaj mamy magnolię. Taki ładny krzew magnolii, na którym są dwa komplety. Jeden dwadzieścia jeden metrów w kolorze białym i drugi w kolorze żółtym, taki kawałeczek, który beznadziejnie świeci, bo świeci bardzo słabo, ale coś tam zawsze świeci. Dalej, jeżeli chodzi o ogród, to tutaj jeszcze wam pokażę przy wejściu do domu. Przy wejściu do domu znajduje się wężyk świetlny, który, który poddałem przer-, który poddałem przeróbce, ponieważ ten wąż świetlny był zasilany z panela solarnego, z baterii półtora woltową, ale niestety panel ten się popsuł i lampki wcale nie świeciły, więc wziąłem, wywaliłem panel i podłączyłem to pod starą ładowarkę od telefonu, ponieważ te lampki pracują na napięciu trzy i siedem wolta i zasilacz ten ma trzy i siedem wolta, więc to jest stara ładowarka od telefonu, która jak widzicie ładnie oświetla te ledy. To by było przy wejściu. Tam jest oczywiście przedłużacz bębnowy wsadzony. Co dalej? Pójdziemy dalej. W ogrodzie dalej mamy jeszcze, tutaj jeszcze jest taki kruciak, taki kawałeczek dosłownie. Znalazłem gdzieś w piwnicy taki kawałeczek, oczywiście nie wygląda to tak super, bo nie oświetla całego, ale dobrze, chociaż jest ten kawałeczek. Co dalej? Dalej tutaj idzie sobie przedłużaczyk czterogniazdowy i mamy tutaj połączone dwa komplety. Jeden taki też po mojej przeróbce, ponieważ ten komplet był o drugą połowę dłuższy, ale niestety druga połowa tych lampek się spaliła i świeciła tylko jedna połowa, więc wywaliłem tą drugą połowę, obciąłem kabelki i jest tylko taki kawałeczek. On oświetla tutaj i jest podłączony tutaj. Jak widzicie, przedłużacze zabezpieczam za pomocą worków na śmieci, ponieważ nie mam obudów hermetycznych na przedłużacze, ani, ani hermetycznych przedłużaczy przeznaczonych do pracy na zewnątrz, więc zwykłe przedłużacze domowe w worek na śmieci. Tak każdy jest zrobiony. Następnie tutaj idzie sobie przewód, który idzie pod schodami. Taki krótki przedłużacz i tutaj są podłączone te oto lampki. Są to dwudziestoczterometrowe lampki, czyli bardzo długie, dwadzieścia cztery metry, w kolorze ciepłym i one oświetlają nam tutaj tą choineczkę. Bardzo ładnie to wygląda.
I to by było na tyle stąd. Teraz pokażę wam, że tutaj idzie jeszcze jeden kabel, który idzie tutaj. I tutaj mamy trójniczek. Tutaj mamy podłączone kruciaki, ponieważ tutaj mamy przedłużacz czterogniazdowy. I tu są podłączone kruciaki. I wychodzą oprócz tego trzy kable. Jeden idzie tutaj. I są pod nie podłączone te popsute badziewie, które po prostu... No jak widzicie, te lampki zamiast się świecić z maksymalną mocą, to są... To po prostu lekko się żarzą. Tutaj złączkę naprawiliśmy, nic to nie dało. Wygląda na to, że to gówno tutaj, czyli ten przekaźnik się po prostu spalił i teraz, i teraz lampki prawie wcale nie świecą, bo się po prostu zasilacz się spalił do tych lampek i nie świecą niestety. Nie mam takiego zasilacza, bo one pracują na dwieście trzydzieści, ale na prądzie stałym. I plus jeszcze mamy programator, więc raczej takiego czegoś się nie dopasuje. Więc lampki są, bo są, coś tam świecą słabo, ale coś tam świecą. Dalej wychodzą dwa pomarańczowe przedłużacze. Stąd wychodzą dwa pomarańczowe przedłużacze ogrodowe. Są to przedłużacze przeznaczone do kosiarek. Jeden z nich ma dwadzieścia metrów, a drugi czterdzieści. Ten dwudziestometrowy przewód idzie se tędy wraz z tym czterdziestometrowym. Idzie se tutaj, tu skręca i tutaj do worka. I tutaj mamy następny komplet lampek. Jest to osiemnastometrowy komplet lampek z programatorem. One mają programator, ale nie, nie chcieliśmy, żeby migały, więc ustawiliśmy na programatorze, żeby po prostu nie migały. Więc świecą teraz stale. Są one obkręcone wokół takiego świereczka. Bardzo ładnie to wygląda. Następny przedłużacz w wersji czterdzieści metrów, czyli najdłuższej, jaką udało się kupić w Castoramie. Bo były tam też trzydziestki, ale trzydziestki za krótkie, więc musiałem wziąć czterdzieści metrów. Idzie on sobie tędy. Idzie sobie do bramy. Tutaj mamy naszą bramę automatyczną. I tutaj idzie. I tutaj mamy trójnik. Dokładnie jest rozdzielone, bo przedłużacz jest jednogniazdowy, jest rozdzielone na cztery. I tutaj są podłączone lampki kule. Dwa komplety z tej strony i dwa komplety. Idzie tutaj przewód, jest to przewód od starej pompy zatopialnej, który pokazywałem w odcinku. Który niestety, po którym jeżdżą samochody, ale inaczej się nie, tego nie dało zrobić, więc samochody muszą jeżdżać. I tutaj jest trójnik i następny. I prezentuje się to w taki sposób, są to już naprawdę bardzo, bardzo stare ramki. One mogą mieć już dobre dwadzieścia lat. Bardzo stale lampki kule, bardzo stale. One są już od dawna.
Są to najstarsze lampki choinkowe, jakie mamy w tym ogrodzie. I jak widzicie, bardzo ładne. Są to takie kule plastikowe z oprawką E, E czternaście w środku. W tym momencie są tam włożone żarówki, takie małe żaróweczki yy, LEDowe po cztery waty na E czternaście gwint, czy na ten cienki. Kiedyś były tutaj wsadzone żarówki czterdziestowatowe, żarnikowe. Był to po prostu dramat, ponieważ są tutaj cztery komplety i w każdym były yy, po prostu żarówki czterdziestki, czyli łącznie ponad dwa tysiące watów to pobierało. A teraz pobiera zaledwie dwadzieścia watów, czyli niedużo, więc warto było powymieniać wszystkie żarówki. Jeden jest na tym krzaczku, drugi na tym. Jest to zrobione podwójnie. Tutaj dwa komplety i tutaj dwa, ponieważ są dwa, cztery mamy komplety, jedne tu, drugie tu. O i jest tutaj zasilane z tego. I co tu jeszcze pokazać? Chyba byłoby to na tyle, jeżeli chodzi o ten ogrodzik. Jak widzicie, prezentuje się on w taki sposób, jest on bardzo ładnie oświetlony. Tutaj mamy, tutaj mamy, to niestety się popsuły. Jakieś takie badziewie z kastorami już się popsuło, ale no cóż. Tutaj yy, następne lampki, proszę bardzo. I tak się prezentuje nasz ogród, proszę bardzo. O, proszę bardzo, tutaj, tutaj, wszędzie. O, mogę wam pokazać ładnie dom oświetlony. Pokażę wam jeszcze to y, od strony, od strony, y, od strony przedniej naszego domu, od strony przodu. Tak to się prezentuje tutaj. Proszę bardzo, tak to się tutaj prezentuje. O, ładnie, pięknie. No i to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Mogę wam jeszcze powiedzieć taką rzecz, że wykorzystaliśmy zupełnie wszystkie zaś przedłużacze, jakie mieliśmy w ogrodzie. Wszystkie przedłużacze, jakie mieliśmy w domu. W garażu narzędziowym, tam gdzie pan Andrzej naprawia samochód, został tylko przedłużacz siłowy. Ponieważ wszystkie inne przedłużacze po prostu zostały użyte do lampek. Ja używałem to jakieś stare, bardzo stare przedłużacze domowe, takie najprostsze badziewia, które są nieodporne na wodę, ale po owinięciu w worek jak najbardziej będzie to dobrze działać. No. Zaraz powiększyło mi się. O i tak. To by było na tyle z tego odcinka. Tak się prezentuje nasz ogród. Jeszcze takie krótkie pokazanie. O.
Jeszcze jedna taka rzecz, te lampki na dachu są podłączone na strychu przez jeden sterownik, a lampki na dole są podłączone przez drugi sterownik na balkonie. Dobra, to myślę, to by było na tyle. Ja się będę z wami żegnał. Do zobaczenia, cześć.